O, kamera mi siadnie zaraz. Witam was, kochani, szybko teraz w mojej kuchni, bo zaś mi na czerwono tu świeci. Um, o, chyba trzy minuty. Witam was, kochani, w mojej kuchni. E, dzisiaj mam ciasto dla was pyszne, bardzo, bardzo pyszne. Um, od sąsiadki je dostała, to znaczy przepis dostała. Ja jada u sąsiadki, jak była u sąsiadki. Jak do, a nie chcę, daj mi święty spokój, nie chcę żadnego ciasta, bo się prawie pojadła. Um, no ale potem spróbowałam i było bardzo pyszne i nie żałuję i te ciasto mam dzisiaj dla was. No, bardzo pyszne z orzechoma i z marchewką. Oczywiście święta się zbliżają i można to, no, uważyć. Upiec na święta wielkanocne i na święta Bożego Narodzenia. No. Najbliższe są za trzy miesiące święta Bożego Narodzenia, także bardzo go polecam. Marchewka nie jest taką wyczuwalną, um, ale też ta robi na pewno swoje. No i co mi tu najlepiej smakuje, to ta, czekajcie, ten, te, te białe, ten serek taki, ja, ta masa serową taką z tej masy, to było pyszne, to było najlepsze takie fajne. Dobra, kochani, ja już wam pokazuję, co potrzebujemy. Ja już wam pokazuję, co potrzebujemy.
No kochani, to są te składniki, co będziemy potrzebować. Um, półtorej szklanki marchewki, e, potarto na malutki, malutkich oczkach, na tych no drobniejszych, nie? No, na tarce. E, co tak chcę? Aha. Wszystkie składniki odmierzałam w tym kubku, w takim samym kubku. No, tam mu też olej. E, potem bym potrzebować szklanka oleju albo kubek oleju. Potem, czekaj, cztery jajka, jedna kopiastą szklanka orzechy włoskie. Ją się posiekała tak na tak, nie zaś aż tak drobno, bo jak będą za bardzo drobniutko posiekane, tak żeby były większe kawałki, tak trochę, um, to ja, jak będą za drobno posiekane, to nie będzie tego smaku takiego jak ma być, no. Co jeszcze? Czekajcie. Um, półtorej szklanki mąki pszenna razowa, jedna szklanka cukru, cztery jajka, jak dał już. I teraz tu mu tak pół łyżeczki soli. I teraz po jednej łyżeczce proszek do pieczenia, soda, e, przyprawa do piernika i cynamon. No. Wszystkie składniki w opisie. Ech, czekajcie, teraz sprawdzę wszystko. Aha. E, I jeszcze, aha, łyżeczka e, cukru waniliowego albo pasta waniliowa, tak troszeczkę pasty waniliowej. Ja tu miała resztka, tak moja resztka, bardzo mało. I teraz się wysypiam. Pomieszam się te suche składniki z tą mąką pszennorazową. Piekarnik się już rozgrzać na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół. E, jajka się wymieszą z tym cukrem. I z, aha, blaszka tu mam kwadratową, y, dwadzieścia trzy na trzydzieści jeden chyba. Y, może być okrągło dwadzieścia sześć centymetrów.
Ja jajka się wymiesza z cukrem, z moją pastą waniliową, ostatnią kropelkę tutaj już. No, muszę się zaś kupić. Um, I jeszcze, aha, jeszcze orzechy by potrzebować włoskie, takie do dekoracji, nie już potem. Ok, teraz tu będziemy te jajka mieszać tak cztery minuty, żeby były fajnie, no aż się cukier rozpuści i były fajnie puszyste. Jak już tak bardziej będziemy pomalutku wlejemy potem ten olej. Ja zacząłem ten olej wlewać i zapomniała kamera włączyć, dobrze, że mi się przypomniało, chociaż w połowie oleju. Um, jak mi się te składniki połączą, domy te suche składniki, ta mąka i tak mieszać, to znaczy niedługo. Um, jakby to trzeba powiedzieć? No, tak długo mieszać, aż się to połączy, aż się ta mąka połączy. Nie za długo, pamiętajcie, za długo nie wolno mieszać, jak jest mąka w tych jajkach, bo może ciasto klapnąć. Na samym końcu um, tu mamy te orzechy i tu ta marchewka. Ta marchewka się odcisna. Um, no, ja się tak dość nawet odcisnę, no ale w sumie na drugi raz tak nie będę mocno odciskać, trochę ta ostawia tej wody, tego soku. No, ok, marchewka odcisnąć. E, sztuk to mi te marchewki tu wyszło tak gdzieś cztery takie średnie marchewki, no. Zależno, w zależności jaką macie, jakie macie wielkości te marchewki. Trzy albo cztery sztuki. Ten sok się wypija, ale był bardzo pyszny. Um, potem to ostrożnie wymieszać wszystko. No. Piekarnik, jak już go dach, rozgrzany na sto osiemdziesiąt stopni góra dół. Kto nie ma piekarnika, ze, kto ma ino z termoobiegiem, to na sto sześćdziesiąt stopni. Ja. Tak, ok, ostrożnie wymieszać. Jak już bardziej wymieszane, przełożymy to do blachy. Um, no, albo ta prostokątną taką, albo um, okrągło dwadzieścia sześć centymetrów, albo dwadzieścia osiem. Mi się wydaje, jak będzie dwadzieścia sześć centymetrów, to na tu w sumie um, wysoko urośnie, ale w sumie ten przepis był na dwadzieścia sześć centymetrów na, na blaszkach. No. Ok, teraz to pójdzie do piekarnika na czterdzieści pięć minut, do pięćdziesięciu pięciu minut. I mija pięćdziesiąt minut, sprawdźcie patyczkiem po czterdziestu pięciu minutach. Wiecie, każdy piekarnik piece inaczej. No, wiecie, o co chodzi. Ok, jak się to upiece, to to ciasto wychłodzić i potem możemy dalej robić. Tu mam składniki na ten, no, krem, co przyjdzie. I tu mamy tak dwie łyżki miękkiego masła. Masło musi być miękkie. Tu mamy trzy, cztery łyżki miodu. Ja na razie da trzy, ale potem jeszcze da. I tu mam serek, ten taki... Um, ten serek to jest na chleb. On jest ten taki standardowy, biały, bez niczego. Um, on ma być taki e, e, słonawy troszkę, ja.
Taki typu Almette albo Philadelphia, i tu miała taki inszy tuńsy, no ale też był dobry. Taki lekko słonawy miał być, no. Okej, te masło z tym miody się wymiesza, tak na puszystą masa, e, tak gdzieś minutka, półtorej i aha. Tu w tym pudełku było trzysta gramów, a my będziemy potrzebować sto gramów tego serka. Także ja już to podzieliłam na trzy i wezmę się jedna trzecia z tego pudełka. No może trochę więcej ta dach, ja. Tu się tak po jednej łyżeczce na dwa razy i się to wymiesza. I tu muszę bo te zaraz coś pokazać. To mi się już tak kiedyś zdarzyło z kremem, bo kiedyś robiłam krem maślany. E, aha, tu jeszcze pokosztowałam i mi trochę za mało było tego słodkiego, dach jeszcze jedna łyżka e, miodu. E, no, pomieszałam to, tu mój serek był zimny. Serek był z lodówki, a masło było miękkie. Także nie były takie same temperatury. I tu może jak widzicie, e, tu to wygląda, jakby ten serek mi się zważył, ale on się nie zważył, no to było po prostu e, no temperatury się nie zgodziły tu ze sobą, także muszę teraz tutaj e, trochę to roz-, o, podgrzać. Wlała się do gorącej wody i na krótko wsadza ta miska do tej no, gorącej wody i tak długo będę mieszać do takiego stopnia, aż to się wszystko zmieni, aż się zrobi jednolitą masa. Tak się czasami też zdarza, jak się um, robi serki um, maślane, nie serki, kremy maślane i się do na przykład y, mascarpone albo inny tam serek do tego. To też robię jak taki, tak mi się stało. No, ale tylko dlatego, że ten serek był zimny, nie? No, okej. <laughs> Chyba wiecie, o co chodzi, nie? No. <clears throat> Posmarować to. Ten krem dać, sero, ten kremek serowy dać na ciasto, posmarować, fajnie wygładzić i wychłodzić aż, no tak gdzieś na dwie trzy godziny. No, a potem można jeść. I oto miała całą noc w lodówce, a potem na drugi dzień um, kroiłach to i dekorowałach, no. Ja, bo tam w sumie powiedziała y, wstęp i ten koniec nagrywałach w ten sam dzień, jak te ciasto robiłach, a to teraz tu te krojenie i dekorowanie i jedzenie na drugi dzień, no i myślałam, nie będę z wami jeść, ale w sumie zjadłach tu jeszcze z wami. Dobra, kochani, aha, jakbyście chcieli przełożyć y, serek, to znaczy te ciasto, czekajcie, ja za długo budu. Jakbyście chcieli przełożyć te ciasto tym serkiem, to weźcie zrób, y, przekroić, no, przekroić te ciasto, zrobić podwójną porcję tego serka, kremu i wtedy przełożyć. I będziecie mieć przełożone kremem i do góry, no.
No kochani, ja tego ciasta tu nie będę z wami jeść, bo ono jest teraz w lodówce, a ja chcę mieć szybko, no, Ten film skończony, wiecie o co chodzi, bo się zaś nie wyrobia do niedzieli. E, zrobię potem zdjęcia. Ja te ciasto jadła i ją wam, no muszę bo przyznać, że ono jest bardzo pyszne, bardzo pyszne. Ja wam powiem, co mi, to mi nie smakuje, to też wam powiem, a co mi smakuje, to to oczywiście zrobię, no. Na eksperymenty też tu robię <laughs> na moim kanale. Dobra, ale to jest bardzo, bardzo pyszne. Takie fajne, pulchniutkie, te orzechy też bardzo dużo dodają. No, ym, inne orzechy to by tu odradzała, bo się bardzo smak zmieni i takie te, a te, czekaj, a jednak te orzechy włoskie, one są takie bardziej miększe, a orzechy laskowe, jakby się chcieli dać, albo mandle, one są, one, takie za, za szybko, one są raczej takie twarde i nie będą tutaj tego, nie by tego efektu i tego smaku, no. Także orzechy laskowe. No. Dobra, kto nie ma orzechów, to może przyjść do mnie do roboty, ta rosną pięć drzewów i nikt tego nie chce. No. I ostatnio, w tamtym roku się posruwałam te orzechy, znaczy pozbierałam się orzechy u mnie z roboty i leżały, ej, pół roku mi leżały tutaj na szranku, zamiast, żeby, no żeby wyschły, nie, bo one muszą trochę wyschnąć, a potem w sumie wyciepłach, bo mi się to nie chciało. Nie, one są takie, wiecie, prysk, nie, one nie są pryskane i one są takie chrobocywe, co drugie chrobocywe, no to tak potem wyciepłach nie chciało mi się, wola się już tak kupić lepsze. No i gorzkie były, nie? No. Ach, ale to tak je niekiedy, wiecie, jak macie coś pod ręku, to się tego nie widzi, no trzeba kupić, nie? Dobra, kochani, muszę to do fryzjera iść. Dobra, <clears throat> wierzcie mi, ciasto dobre było. Myślę, że na święta zrobicie, albo tak do niedzieli, do kafeju. Ono się w sumie szybko robi. Składniki może tam je e, będą na dole opisane, tam się może wydawało za dużo, ale to wiecie, tam no po łyżeczce, po łyżeczce tego, te przyprawy jest za dużo, e, trochę dużo. Łyżeczka tego, łyżeczka tego, łyżeczka tego, a to przeważnie wszystko macie w domu, a to takie trochę odstraszające. Roboty dużo z tym też nie ma, nie? No, marchewka pyszna była, znaczy ten sok z marchewki był taki dobry, mm. To co wycisło, ja to potem wypiłam, mi się tak pić chciało, się myślała, nie ma żadnej herbaty, wody mi się nie chciało um, pić. Dobra, dzięki, że cię obejrzeli, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia, dzięki, dzięki za komentarze wszystkie i do następnego razu. Cześć, pipku mi. Może jeszcze po niemiecku złożę. Okej, do następnego, do następnego razu. Cześć!